A, widzę cię. Ja idę najpierw na te górne.
Siema ludziska, z tej strony Nita.
Ona...
I dzisiaj ze mną jest...
Kuba! Siemaneczko!
Dobra, no, gramy dzisiaj na Lucky Blockach, na S M C, I P w opisie. Dobra, biegnij Kuba, biegnij. Wiesz, że pod te...
O, najpierw na to!
Tutaj na dole są diamenty, wiesz? Pod tym.
Gdzie diamenty?
No pod tym spawnem są diaksy. Kiedyś miałem takie...
Ha.
Kowadło! No nie.
Pomóc ci?
A! Nie!
I mam jajka!
Nie! Zombie villager. Cała gra przegrana.
What?
Całą grę już przegrałem, wiesz?
A! A, uciekać!
Cała gra już jest przegrana.
Czemu? Już nie możesz wejść?
Nie, zespełniłem ten. Tego zombiego. No nie, slime!
No dalej, no ty jeszcze... Ty jeszcze możesz grać tak po pierwsze.
No jeszcze gram. No ale ten zombie... Diamentowy zombie.
No wiem.
Małe te...
Gdzie jest te gówno?
Slajmki. Takie słodkie. Szkoda mi. No, odejdź!
O kur... A mnie to gówno straszy.
Spadnij i przepadnij. No! T N T. Fajnie, T N T mnie zabiło. Po prostu prześwietnie. Ogólnie ja uciekam. Chyba. No znowu ty! Zawsze z tobą muszę tutaj być. Czemu na przykład emeraldowa zbroja i diaksowy miecz jest?
What?
Diaksowy blok. Lepiej się odsuwać od tych lucky bloków. Jak się rozwali. Jest! Narzędzia. Fajnie. Squid. Prześwietnie. Tam są ludzie i on ma emeraldową zbroję, czyli... Moja przepowiednia się zdała. Czyli istnieje takie coś.
Że co?
Is-, czyli istnieje takie coś jak...
Co?
Jak ten. No jak to, wiecie, to coś. Jak emeraldowa zbroja. No! Dobra, zabiję to małe coś. No. Ile to ma? pięć? A to?
Smocze jajo?
Trzy? No może ci wypaść. Może je, może się postawić. Mi też wypadło. Nawet dwa. Mm.
I co to robi?
O nie, P V P. Dobra, muszę uważać, bo P V P już jest. A, szkielet! A!
Oż kurde. A!
Doczep się do kogoś innego, szkielecie. No.
No ja postawiłem przez przypadek jajo Endermana.
Ale jak? Dobra, gdzie ty jesteś?
Ja postawiłem przez przypadek jajo Endermana, ale idę na spawna tam.
A gdzie ty jesteś?
A! Enderman! A!
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem. Ale wszystkie zombie na mnie idą.
Kurde, tutaj nie ma tego sprintu.
Ja idę gdzieś.
Ale to mapa jest ogromna. Ja, czemu ja, posz- czemu ja nie poszedłem dalej?
Wypierdzielaj, Enderman.
To co, może na jeszcze jedno pójdziemy?
Enderman mnie cały czas goni.
Ja cię nie widzę, przelatuję prawie całą mapę i cię nie widzę.
Ja nie jestem na spawnie jakby co.
No, latam koło mapy.
No! Jeszcze tego tu musiał przywiać.
Kogo?
Łucznika. Dedna. Tak. Ale fajnie. A ty gdzie jesteś?
Ja sobie latam. Chodź na spawna.
Dobra. L, E, A, F, E. A my się z graczami możemy lać później?
A co się pisze? Co się pisze? A. L, E, A.
Lafę.
Dobra, idziemy jeszcze raz.
Na którą arenę?
To teraz chodź na... Mm.
O, na tą e, Las L B dziewiętnaście.
Dobra. Jesteś. Ale ci pelerynka zawiała.
Ja mam pelerynkę w ogóle?
No.
Ja u siebie nie widzę na F pięć.
Ale masz.
Jaką?
Skina swojego. No co?
U, ale dziwnie wyglądam, jak łażę po tym spawnie.
Ogólnie ludzie, macie płotek, ciśnijcie na niego prawym. Taki mały mindfuck.
Znowu dedna.
A to sobie daj.
Muszę się sprężać.
Pół minuty ci zostało.
Szybko, szybko.
Dajesz, Kuba, zabijaj się.
Jest! Dedłem. Aha, dedłem. <laughs> Dedłem, dedłem.
Pa, pa.
O kurde, wywaliło mnie. Gdzie ty?
Dobra. Gdzie ty jesteś? O kur...
Nie widzę cię, nie widzę cię.
Jesteśmy gdzieś daleko. O, widzę cię.
Ej, widzę cię, ej!
Dobra. Idziemy od razu gdzieś daleko. Za tą górę chyba pójdziemy.
Dobra.
Za...
Za tam?
No.
Dobra, to ja już od razu za nią idę.
Wystartował. Oho! Już się zaczęło. Dalej chodź.
Oż kurde.
Co?
No idę. No! Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. Oh no.
Co tu?
No! Jaki blok mi się zrespił? Gdzie ty jesteś?
No idę do góry. Dobra, pierwszy lucky block. Siano! Przepięknie! Mam siano, mogę iść coś kupić. <gasps> Łuk! Łuk! Mogę napasać z łuku. Nie wierzę. Złote marchewki, fajnie. Stone. Fajnie. Tam jest, ej, tam jest mutant zrespiony w drzewie. Jolo.
<coughs>
A zdrowie?
Dobra, pierwszy.
Napiszcie. Ludzie, napiszcie w...
Naprawdę dwa.
Co? Ludzie, napiszcie w komentarzach na zdrowie dla Kuby.
Naprawdę dwa. Hm. Mam siano.
No wiem, ja też mam dużo siana. Ale w moim portfelu.
Po co ona?
Ale w moim portfelu.
<laughs> Ja też.
O, druga ta. Yy...
Co to za dziwny Lucky Block?
Wow. O nie, to złote to są słabe. To już... To już lepszy jest ten. Mm, drewniany miecz. Ile ma jedzenia? To znaczy złotych marchewek.
A czemu? Wy, wy, ej! Rozwaliłem Lucky Block i mi wyleciał Lucky Block. Chcę zacząć?
Mindfuck. Piecyk, w którym jest przepalane żelazo. Yeah! Ulepimy dziś bałwana.
Jest! Jak cała zbroja!
Nie gadaj.
No to chodź zacząć, nie cała.
A co jest?
E, buciki.
Jest, ja też mam!
E, ale co?
A chcę emeraldową zbroję. A ja wiesz, że tu jest nawet emeraldowa zbroja?
What? Ale świni. Ja chcę jakiś miecz.
Ja mam. Zaraz ci chyba... Masz drewno? A ja mam. Dobra, to zaraz ci zrobię ten. Yy, robię ci...
Uj, ja mam szmaragdowy napierśnik. Jeszcze jedno i będę miał zbroję.
Masz na serio? Emeraldowy? Udało ci się?
No.
Mi nigdy się...
E, no. No. Jeszcze mam, jeszcze mam hełm.
Mi nigdy się nie udało. Chodź.
Szmaragdowy! Szmaragdowy, sora.
Chodź do mnie. To ci dam ten.
Gdzie ty jesteś?
No. Co jest? Hello, Minecraft.
O kurwa, ale tu jest wielki zombie, ja pierdolę. Ona samą szczyt tej góry, co byliśmy.
Ja mam dwa żelazne mieczyki.
Ona samą górę tej góry, co byliśmy.
Dobra. Na samą górę tej góry, co byliśmy.
Ui, mam żelazny miecz, więc spoko. Mam żelazny miecz, więc nie musisz do mnie iść.
Dobra, ja też mam. Tylko... Dasz mi cokolwiek, jakąś... Masz jakieś te... Yy, spodnie?
Mogę, mogę ci dać hełm, mogę ci dać hełm z, z szmaragdów.
O, to, po, to bym poprosił. A ty jaki masz?
Ja jeszcze...
Wow!
What? T N T!
Dadłeś?
No.
O to mnie obserwuj. O, villager. Dzień dobry. Już widzę twoje ity.
Ej, ja muszę już iść. Ej.
Mam twoje ity. No to poczekaj chwilę. No, emeraldową zbroję.
Widzę cię.
Jolo.
Widzę cię. Widzisz ty mnie? Jestem na tym Lucky Blocku.
Nie, nie widzę. Niestety, jesteś...
Ja, ja cię widzę doskonale.
Jesteś duchem. O!
Ale...
Piorun! Piorun! Jedz coś! Nie mów... Ludzie, nie mówcie. Już! Dobra, ja już nic nie rozwalam, jestem zbyt O P.
Siemaneczko, jestem przed tobą.
Muszę, muszę i...
Uuu, jaram się, jaram się.
Nie mogę zjeść złotej marchewki. A tak w ogóle...
A, jaram się!
Hej! Wróć na spawn i walcz! Jest woda! W razie tego.
Jest. Jest. No, a co muszę ci dać? Dobra. Ej, tu jest diaksowa zbroja!
No dobra, spoko.
Ej!
No spoko, wiem. Jezu.
Ziemniok. Ej, tu jest jakiś koleś!
Gdzie?
No tutaj!
Myślę, że ja widzę.
A nie! Chyba, że on już, chyba, że on już jest zednięty. No, on już jest zednięty. Idę poszukać jakichś itów.
Ktoś idzie do mnie. Dobra.
Serio?
Idę do niego. Idę do niego. Tu, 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 tu.
Ale tu jest, tu jest dwóch! Ej, tu jest dwóch!
No i?
On w ciebie strzela.
A cię piznął. <laughs> No dawaj, na, nawalaj go!
Dobra, niech...
Nawalaj! Let's go! Let's go, nawalasz go! Ja go śledzę!
Ty! Dedłem z łuku!
Deadnął!
Jakie to było epickie, to będzie...
On ma T N T! Ej, on ma T N T! I miksturki, i jajka różne.
Dobra. Ale to było epickie. Ty to widziałeś? Jak ja go walłem z łuku, to będzie na ty.
No.
Ja.
Gdzie ty jesteś?
Ja?
Aha, widzę cię. No, widzę cię, dobra, spoko.
Na górze. A pójdę nawet zobaczyć.
Nakręcasz?
No, to się wszystko nagrywa.
Kręcisz jeszcze?
No.
Upcio. Idę go pośledzić. Ty tam stój.
Poszukaj jakiegoś gościa, bo ja, ja idę na spawn.
Albo jedź. No widzę, są na spawnie, dwóch jest na spawnie.
A jaki mają set?
E, diaksowy. E, jeden jest tak, spo, spodnie, spodnie diaksowe, e, nie diaksowe, tylko e, napierzchnik diaksowy, hełm diaksowy, butyki, e, buciki ze szmaragdów, spodnie ze szmaragdów i diaksowy miecz.
A co? Mm, to tak trochę nie mam z nimi szans, ale spróbuję.
Nie, nie idź, nie opyla się.
Trudno.
On chyba do ciebie idzie. Hm. On spierdala. Ale spierdziela. Hm.
No idę na spawn.
Ale fajnie jest tak patrzeć, jak ktoś ucieka przed kimś. No ale... Ej, deadnął! Ten koleś deadnął!
To dobrze. Czy tam źle? Nie wiem.
Ten diaksowy. Ale teraz ten drugi ma diaksowy wszystko.
No dalej, koleś.
O, w mordę.
Kolesie. O, gdzie wy jesteście?
Wiesz, gdzie on jest? On jest za takim jednym drzewem.
A jakim?
On teraz wspina się na górę. On teraz wspina się na jedną górę. Dobra, zeszedł.
A ta, ta góra jaka jest?
Zeszedł. Yy, ona jest tak trochę przy spawnie, no jest taka góra i jeszcze jedny wierzchołek, no takie. Blisko przy spawnie.
Ja, ja jestem teraz na spawnie.
On teraz wyrzuca różne ity. On teraz wyrzuca... Jesteś na spawnie?
O jest. No.
Widzę cię! Ej, nie, idź w drugą stronę, poczekaj! Ej, zatrzymaj się! No idź tam w bok, w bok!
Tu?
W bok!
Tam?
Przed siebie, przed siebie! Nie, nie, w drugi! Do tyłu, do tyłu!
Tu?
No, do przodu! No i tam idź do przodu.
No idę.
No i trochę skręć. Drugą, o, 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 o! I tam idź, on tu jest, widzisz?
Mhm.
Ej!
No widzę.
No on się ciebie boi. Nie masz nic szans.
Aj! Dla, tylko dlatego, że miał diaksowy miecz.
Widzisz, ja tu byłem. Ej.
Mhm.
Ej.
No, dzięki.
Widzisz mnie?
Mhm. Dobra, to chodź, się pożegnamy.
Dobra, ja muszę już iść, więc cześć.
Chodź. Tu.
O, cze! Ja już nie, nie jest mnie na serwie, nie ma.
Ach, Slenderman. Dobra. Na razie ludziska i cześć.
Siema!